Maniuś, słońce! Mania!
Co?
Chodź na chwilkę, coś ważnego.
Marudzisz znowu, co chcesz?
Naprawdę bardzo ważnego coś.
O Boże.
Mania, chodź.
No.
Bo ogółem zamawiam jedzonko, wiesz?
No.
Zamawiam jedzonko i chcę ci się zapytać, to tak.
No.
Dwa burgery,
No.
dwa razy duże frytki i kurczaczki.
Mhm.
Tak jak zawsze, nasz standardowy zestawik.
No. No.
Powiedz mi, czy coś jeszcze chcesz?
Lodzika.
Dzika?
No. Nie dzika, tylko lodzika.
No dobra. Dobra, no powiedziałem lodzika, no.
Z polewą tofi.
Co kurwa jeszcze?
No.
Do koszyka. Dobra. Jest i lodzik z polewą tofi. Dobra, zapłać.
Ej, czekaj.
Co?
Daj mi zapłacić.
Mania, nie, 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 nie ma takiej opcji. Nie będziesz płacić.
A dlaczego?
Bo jesteś kobietą. Ja wiem, że ostatnio ja non stop płacę przy zamawianiu i w restauracji, ale to jest nieważne, Mania.
No.
Jestem mężczyzną i to jest mój obowiązek. Nie i koniec, płacę.
Nie, Misiek, no. No proszę, dajże mi zapłacić.
Zostaw mnie, Mania, nie. Nie i koniec. Nie ma mowy, żebyś płaciła. Zrozumiałaś? Czy nie?
Zamknij się! Ja teraz zapłacę! Rozumiesz czy nie?
Tak, rozumiem. No miło mi się zrobi.
No. Zapłać. Boże, jakie to fajne uczucie. Dobra, ja idę. Idę sobie zagrać.
Przydałoby się takie och i ach.